Połóż się wygodnie na plecach. Um, upewnij się, że masz coś pod głową, żeby głowa nie leżała bezpośrednio na podłodze. E, ugnij kolana, ale nie za blisko pięty pośladków. Um, poczujesz, czy one są we właściwym miejscu. A ręce wzdłuż tułowia. E, I teraz tak, pięty powinny stać na szerokość bioder i ważne jest, żeby stanąć na piętach, tak? Nie, nie kładziemy płasko stóp, stajemy na pięty i uwaga, teraz piętami wypychamy miednicę do góry, tak? Upewnij się, że napinasz dobrze pośladki. Ja będę robić tutaj serię piętnastu powtórzeń. Już mamy cztery, mhm. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze pięć i ostatni. Dobrze? Uwaga, teraz kolejne ćwiczenie. Połóż kostkę, kostkę na kolanie. Znowu podwiń pięty do góry i uwaga, <clears throat> zaangażuj brzuch, czyli dociśnij dolne plecy do podłogi, zaangażuj pośladki, szczególnie ten pośladek tej nogi, która wypycha biodro do góry, tak? Czyli ta noga, która jest na podłodze, tam pośladek powinien mocno pracować. Dobrze, już mamy trzy powtórzenia i zrobimy tutaj dziesięć. Mhm. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. Zmieniamy nogę. Daj odpocząć trochę stopom, łydce, szczególnie tej przedniej części podudzia. Dobrze. I teraz tak, kostka znowu teraz na przeciwległym kolanie. Pamiętaj, żeby stanąć na pięcie i dźwigamy biodro do góry właśnie dzięki mięśniom pośladkowym, tak? Powinieneś czuć tutaj silne napięcie. cztery, pięć. Ręce wzdłuż tułowia, one stabilizują nam, stabilizują nam ciało. Dobrze. siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze. Teraz przekręcimy się do przodu.
<clears throat> Ręce płasko, kolana na szerokość bioder. I tutaj <clears throat> najpierw jedna noga będzie wędrowała do boku. <clears throat> I zaczynamy. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj upewnij się, że plecy dolne się nie zapadają. dziesięć i jeszcze pięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobrze. I druga noga. Tak ustabilizuj brzuch, ustabilizuj górę pleców. Um, miej na uwadze i zaczynamy. Odwodzimy nogę do boku. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze pięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I odpoczynek minuta.